Cześć moi drodzy, witam Was z Rzymu. Znajdujemy się w miejscu, gdzie mamy piękny widok na Piazza Venezia. E, piękne jest tutaj słońce. Jesteśmy już w Rzymie od dwóch dni, nic nie nagrywałam, bo strasznie bolały mnie nogi, ale dziś trochę przestały i od razu e, chcę się tutaj do Was pogadać. E, więc co, zapraszam Was na spacer po wiecznym mieście. I tu przed nami rozpościera się Piazza Venezia e, w pięknym włoskim słońcu. Podejdziemy może bliżej, może będzie lepiej widać. No i tutaj już widać dużo, dużo lepiej. Co prawda nagrywam przez ogrodzenie, zaraz tam wejdziemy, ale no stąd też fajnie to wygląda. Zobaczcie, tutaj panowie sobie stoją, pilnują. Te rzeźby no naprawdę są ogromne. Zaraz pójdziemy też na górę. Widać sto, stąd naprawdę kawał Rzymu. Dobra, jesteśmy na samej górze. Zobaczcie, jakie kolumny. Naprawdę <laughs> to wszystko jest zrobione z polotem. Jest to Pałac Wenecki, a tu mamy pomnik em, króla Vittorio Emanuele drugiego na koniu. I zobaczcie, idziemy popatrzeć na Rzym. To się tam nie będę wbijać. Tu wam pokażę. Flaga włoska. Tam może widzicie, o tutaj jest katedra Świętego Piotra. A tu widoczek na kolejną część Rzymu. Stamtąd przyszliśmy. Um, dobra, zobaczymy, że tutaj już panie odeszły. O, dobra, panie robiły zdjęcia, więc przerwałam. O, stamtąd przyszliśmy. No pięknie, powiem wam pięknie, naprawdę. A no tak jak powiedziałam, wszystko z niezłym polotem. Przeszliśmy jeszcze dalej. Zobaczcie, tutaj Mewa pilnuje wszystkiego, czy wszystko w porządku. E, I z tej strony mamy przecudowny widok. Zobaczcie. A tu jest Koloseum. Wczoraj byliśmy przy Koloseum. Nie wiem, czy dzisiaj przyjdziemy, więc być może na filmie zobaczycie tylko tutaj. Ale na Instagramie wbijajcie. O, jeszcze na Mewę. Mewa w ogóle się nie boi. I idziemy w kierunku Watykanu. Już jesteśmy e, na Tybrze, no na moście nad Tybrem. I zobaczcie, tu rozpościera się zamek Świętego Anioła. Tą drogą szliśmy, jest taki ruch, w ogóle to jest tak dużo ludzi, tak dużo samochodów. Masakra. E, idziemy do Watykanu i zaraz pokażę wam, co tam w trawie piszczy. Ogólnie my już kiedyś byliśmy w Rzymie. W Rzy... Rozpraszają mnie te klaksony, ale oni tutaj tak dużo trąbią, cały czas na siebie trąbią. Jeżdżą, powiem szczerze, byle jak. No, a wracając do tego, my już byliśmy kiedyś w Rzymie, byliśmy też w Watykanie, wszędzie sobie chodziliśmy piechotką, teraz też idziemy piechotą. Naprawdę jest to fajne, bo każdą atrakcję możecie sobie tak pozahaczać. Wiecie, no też do tego ścisłego centrum, czyli tam, gdzie jest Panteon, e, Di Trevi i tak dalej, nie da się dojechać niczym e, innym niż po prostu pójść tam piechotą, no albo taksówką, ale to też dużo was ominie. Fajnie sobie tak pochodzić i poeksplorować miasto. My też wczoraj, żeby tradycji stało się zadość, obejrzeliśmy Anioły i Demony.
E, wieczorem niestety nie uda nam się wszystkiego zwiedzić, co było w filmie. E, chociaż wtedy, jak w dwa tysiące osiemnastym roku byliśmy, to staraliśmy się właśnie każdy punkt odhaczyć, który pojawił się w filmie, ale no tutaj no niestety e, raczej nie uda się nam wszystkiego zobaczyć. Na pewno Piazza del Popolo, tam nie pójdziemy, bo to jest dość daleko i już sobie odpuścimy. E, tam są też takie Villa Borghese, te piękne ogrody, my tam byliśmy. Zobaczcie sobie na blogu, ja mam też post w w w kropka barwne stylizacje kropka p l. Tam jest post pokazany, co kiedyś widziałam. Możecie też sobie na przykład porównać, bo na pewno pojawi się post z tego roku, z Rzymu. Dobra, ja kończę. Widzimy się już w Watykanie, bo mnie tu cały czas prześwietla i pewnie średnio to wygląda. I dotarliśmy do Watykanu. Tu jest Bazylika Świętego Piotra. Idziemy troszkę bliżej, żeby zobaczyć. Tu ogólnie bardzo ciężko z biletami, trzeba najlepiej wcześniej rezerwować, a darmowe wejście jest w pierwszą niedzielę miesiąca. No ale ogólnie widać, że po prostu tutaj to wszystko było robione z niezłym polotem. Ale no, nie powiem, robi to naprawdę ogromne wrażenie. Zobaczcie, teraz są wystawione krzesełka, więc no to nie wygląda jakoś super. A tam jest plac Świętego Piotra. Jeżeli pamiętacie Anioły i Demony, no to właśnie tutaj była scena z drugim Preferiti, z drugim kardynałem. No niestety nie przeżył tego, ale, ale no, możecie kojarzyć właśnie to z tego filmu, z tej sceny. A teraz przyszliśmy pod zamek Świętego Anioła. E, zobaczcie, też ogromna budowla. Mega się prezentuje, a tu jest e, most Świętego Anioła. Też super to wygląda, tu są rzeźby. Przede wszystkim aniołów. No i e, rzeka. Trochę nie widać stąd, bo są takie wysokie bariery. No ale ten zamek naprawdę robi niesamowitą robotę. A teraz przyszliśmy do, na Piazza Navona. Zobaczcie, tak się on prezentuje. Jest <laughs> bardzo podobny e, do wielu tutaj klasycznych takich budowli. Tutaj mamy fontannę, bardzo dużo ludzi, teraz jakieś jarmarki się tutaj rozkładają. A teraz przyszliśmy pod najstarszy katolicki kościół, czyli pod Panteon. Zobaczcie, jaki to jest kolos. W środku niego jest okulus. Już chyba nie będziemy wchodzić, my już tu byliśmy w, dwa dni temu, więc już sobie pooglądaliśmy. Mam nadzieję, że widok z zewnątrz Was um, usatysfakcjonuje, bo myślę, że mimo wszystko na zewnątrz robi, robi największe wrażenie. W środku oczywiście też jest na przykład ołtarz, też to fajnie wygląda, ale no i przede wszystkim okulus. Okulus, czyli takie, e, taka dziura w dachu, okrągła. E, naprawdę fajna sprawa. Słuchajcie, tam cały czas to jest otwarte, więc jak pada czy coś, to leci e, na na ziemię normalnie, na płytki, więc e, ciekawa sprawa. No, abstrahując od tego, idziemy dalej. A teraz przyszliśmy do takiej lodziarni. Zobaczcie, to jest ogromna fontanna z czekolady. Pięknie to wygląda, ale jest ogromna kolejka. Chociaż nie, słuchajcie, nie wychodzi na zewnątrz, nie ma dramatu. No i wyszliśmy z lodami. Kuba już swój oblizał. Ma smak mandarynkowy oraz em, orzech laskowy. Ja wzięłam pistacjowy oraz czekoladę gorzką. No i przyszliśmy pod fontannę di Trevi. Zachwyca za każdym razem. Też już byliśmy, ale chciałam jeszcze szybciutko przyjść, żeby pokazać Wam wideo. Zobaczcie, ile tu jest monet. Mega dużo. E, podobno trzy tysiące dziennie tu wpada. No, a my bierzemy lody ze sobą i idziemy e, do hotelu. Dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was na room tour naszego pokoju hotelowego. Jesteśmy w hotelu Dharma Style. E, zacznijmy sobie od części wypoczynkowej. Tak się ona prezentuje, jest dość spore łóżko, mamy też em, szafki nocne. Tu jest e, część taka e, przechowywująca, czyli mamy tu szafę. Szafa jest otwarta, ja nie jestem ogólnie zwolennikiem tych otwartych szaf, no ale taka tutaj jest. Tu też są jakieś em, dodatkowe rzeczy, szczotka do butów, em, takie mm, zaślepki na oczy. Kurczę, powiem szczerze, nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. Są też ciapki. E, idziemy dalej. A, powiedziałam ciapki, czyli ka- kapcie. Wy możecie nie wiedzieć, ja jestem z Lublina, więc my mówimy tutaj ciapi, ciapy. E, dobra, e, co tutaj mamy dalej? Tutaj mamy część taką biurową, jest biureczko, jest krzesło, e, kącik kawowy. E, mamy też telewizor i idziemy do najlepszej części. Chociaż jeszcze zabiorę Was trochę na widok. Mamy też widok na kamieniczki, bardzo fajnie. Dobra ogólnie lokalizacja, jesteśmy blisko dworca. I idziemy do najlepszej części. Słuchajcie, słuchajcie. Idziemy i mamy jacuzzi. Jacuzzi w, w pokoju hotelowym. Naprawdę bardzo ciekawa opcja. Super to wygląda. Jest dość spore, w sam raz e, myślę, że dla dwóch osób. I kolejna rzecz, niespotykana w pokoju hotelowym, mamy w nim saunę, więc naprawdę jest to ciekawa rzecz. Tu się tą saunę włącza. Zobaczcie, tu są mm, już akcesoria, czyli kamyczki, jest też wiaderko na wodę, sobie można tą saunę rozpalić. Tu jest też część wypoczynkowa przy saunie, czyli leżaczki, można tu sobie pochillować. To jest też taka, zobaczcie, część z konsoletką, lustro, fajnie to wygląda, ogólnie cały wystrój jak najbardziej na plus. Dharma Style w Rzymie polecamy jak najbardziej.